Proszę Państwa, orkiestra jeszcze gra.
Takiej imprezy Duszniki Zdrój jeszcze nie widziały. dwudziestego pierwszego stycznia odbyła się tu ceremonia otwarcia biatlonowych Mistrzostw Europy Leśników.
Hier vorbereitet sehen und auch was Sie morgen in Duszniki Arena sehen werden, hat die Arbeit von sehr vielen Menschen.
Widowisko na dusznickim rynku było w iście olimpijskim stylu, z paradą zawodników i narodowymi flagami. Zawody zgromadziły siedmiuset pięćdziesięciu uczestników z dziewiętnastu krajów kontynentu, którzy będą rywalizować o miejsca na podium w dziesięciu kategoriach wiekowych. Najstarszy z nich ma osiemdziesiąt sześć lat. Organizatorami imprezy są Lasy Państwowe, Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Leśnictwa i Drzewnictwa, a także miasto Duszniki Zdrój. Po części oficjalnej obecni w Dusznikach bawili się do późnych godzin wieczornych na koncercie zespołu George Dyer Band. Przy okazji można było skosztować leśnych przysmaków serwowanych na stoisku Dobre z lasu. Hasłem imprezy jest: Tu bije leśne serce Europy. Polscy leśnicy zachęcali do odwiedzania leśnych ostępów Dolnego Śląska. W ponad pięćdziesięcioletniej historii zawodów Polska organizuje je po raz pierwszy, ale jeśli nasi zawodnicy spiszą się tak samo jak organizatorzy, to o worek z medalami możemy być spokojni.